Wiemy, że wystąpicie razem w Tańcu z Gwiazdami. Jak się czujecie przed tym przedsięwzięciem?
To może Mikołaj zacznij, bo ty też...
Ja się czuję, jestem troszkę zestresowany, ale tak pozytywnie. Czekam na to, co się wydarzy, bo nowe rzeczy zawsze mnie cieszą. Wiem, że też to niesie dużo takich fajnych, pozytywnych rzeczy i emocji ze sobą. I ten stresik oczywiście jest z mojej strony, ale on działa bardziej mobilizująco, aniżeli tak dołująco i no, z dnia na dzień nie mogę się doczekać tego, co się będzie działo.
Ja nie ukrywam, że się bardzo cieszę, że możemy pokazać się w takim show tanecznym, że ja jako tancerka mogę pokazać swoje umiejętności, a także, że mogę nauczyć Mikołaja troszkę prowadzenia w tańcu i potem to wykorzystać w życiu. No co, jesteśmy szczęśliwi, że możemy wystąpić razem. Na pewno damy z siebie wszystko, żeby pokazać się z jak najlepszej strony.
A nie boicie się, że te parkietowe perypetie przeniesiecie do swojej prywatności?
Jasne, że jest lekki stres, tak? Jednak każdy z nas, oboje jesteśmy sportowcami, więc umiemy doskonale oddzielić życie sportowca od życia prywatnego. Mam nadzieję, że nie będziemy tego przenosić do domu.
Myślę, że tak jak Sylwia mówi, oczywiście, że zdarzają się jakieś zgrzyty i to nie tylko na parkiecie, czy na korcie, czy w domu, to jest oczywiste, to jest zawsze w każdym normalnym związku, ale no, to jeszcze raz powiem, Sylwia powiedziała, że potrafimy to oddzielić, bo jesteśmy profesjonalni w swoim fachu, wiemy, na czym to polega i po prostu będziemy sobie pomagać, a nie wzajemnie walczyć.
A czy zdecydowalibyście się udział w Tańcu z Gwiazdami, jakbyście nie tańczyli razem?
Tak, to jest pytanie do mnie, bo ogólnie jako profesjonalna tancerka powinnam odpowiedzieć tak. Oczywiście mogę stanąć w parze z kimkolwiek, jednak nie ukrywam, że wolałabym nie tańczyć z nikim innym i bardzo się cieszę, że jest to Mikołaj. I że Mikołaj również nie tańczy z inną tancerką. No jakby tak było, no to by tak było, ale cieszę się, że jest jak jest.
Cieszymy się, że dostaliśmy szansę tańczyć wspólnie, chociaż do końca te losy się ważyły, ale jednak jak się dowiedzieliśmy, no to byliśmy bardzo szczęśliwi, ogłosiliśmy to wszem i wobec na mediach społecznościowych i bardzo się cieszymy.
Tak.
No i nie, tak jak mówię, nie mogę się doczekać tego, co się będzie działo w kolejnych dniach.
Tak.